Wytyczne instalacji systemu wagowego. Instrukcje dotyczące prawidłowej instalacji komponentów systemu. Czujniki tensometryczne i zestawy montażowe, wyświetlacze i transmitery wagowe. Montaż czujników tensometrycznych. Planarność i nieodkształcalność płyt nośnych, zgodność z powierzchnią montażu i kierunkiem obciążenia, montaż jednopunktowych czujników tensometrycznych. Sprawdź, czy płyty nośne czujników tensometrycznych są współpłaszczyznowe i co do zasady, czy ich powierzchnia jest równa. Użyj odpowiednich zestawów montażowych, aby skompensować wszystkie nierówności płyt wsporczych. Płyty nośne muszą być wystarczająco sztywne i nieodkształcalne. Dla czujników ścinanych, zginanych oraz jednopunktowych należy bezwzględnie zachować wymiary powierzchni montażowej podanej w nocie technicznej. Zwróć uwagę na kierunek obciążenia podany w karcie katalogowej lub na obudowie czujnika. Kierunek musi być zgodny z przyłożonym obciążeniem. Ze względów bezpieczeństwa zaleca się obciążanie czujników do 80% nośności nominalnej. W przypadku konstrukcji podpartej w czterech punktach należy pamiętać, że ciężar nigdy nie jest rozłożony równomiernie. 85 do 90% ciężaru będzie przypadać na trzy podpory. Czujniki jednopunktowe są w stanie prawidłowo pracować tylko w zakresie dopuszczalnej powierzchni obciążenia. Dla przykładu, stosując czujnik przystosowany do powierzchni 400 na 400 mm, jesteśmy pewni, że masa ułożona w dowolnym punkcie tej powierzchni zostanie prawidłowo odczytana. Zastosowanie większej powierzchni szalki niż dopuszcza karta katalogowa lub obciążanie wagi przedmiotami wystającymi poza powierzchnię szalki może doprowadzić do uszkodzenia czujnika oraz każdorazowo spowoduje błędny odczyt masy.